Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii NewsFlash. Porcja wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Wróciłem akurat na czas, aby nagrać Wam kolejny odcinek. Także bez zbędnej zwłoki zaczynamy. Na początku oczywiście ze strony Bitcoin.pl aż 3 artykuły. Na początku Tomasza Sawczaka. DAppsy osiągnęły 10 miliardów dolarów w 2019 roku. Wartość transakcji zdecentralizowanych aplikacji, czyli DAppsów, z natywnymi tokenami 9 wiodących łańcuchów bloków osiągnęła w 2019 roku 10 miliardów dolarów. Wskaźnik ten wzrósł o 58,5% w porównaniu z 2018 rokiem, informuje platforma DApp.com. Artykuł przeczytajcie, oczywiście to się bardzo rozwija, szczególnie teraz <clears throat> bardzo gorącym trendem, jeśli chodzi o DAppsy, są zdecentralizowane finanse, czyli DeFi. No jeszcze nie wiadomo oczywiście, jak do tego podejdą regulatorzy, no ale polecam artykuł, link oczywiście znajdziecie pod filmem. Przechodzimy sobie do drugiego artykułu. Proszę, sam portfel Kowalskiego, mocny projekt, zapomniał oczywiście w cudzysłowie o inwestorach. Artykuł Kowalskiego o projekcie Insolar, jak widzicie, co tu się stało. Sobie pływało, a później się zwaliło. Oczywiście Kowalski ma też swoje filmy. Kowalski publikuje na stronie bitcoin.pl.org, tak jak wielu różnych fajnych twórców. Polecam, ostatnio też CryptoDev do nas dołączył. Zachęcam, a skoro już mowa o twórcach, to jest jeszcze mój artykuł, a właściwie felieton, tak można to nazwać, przełomowy rok 2020. Grafikę mogłem wybrać lepszą, no ale to już nie wnikajmy. Wczoraj opublikowany, już 11 lat minęło od powstania sieci Bitcoin i samego Bitcoina, który nadal jest królem kryptowalut, chociaż pojawiają się zdania odrębne. W przeciągu tych lat rynek zmieniał się i transformował wielokrotnie. Kawałek historii, kawałek artykułu, lektura lekka akurat na wieczór. Polecam wszystkich o tym, co sądzę, co się wydarzy, dlaczego uważam, że rynek kryptowalut urośnie. A teraz przejdźmy już do samych wiadomości. Zobaczcie, że wenezuelski team pracuje na sieci bitcoinowej typu mesh. Sieć typu mesh, o ile dobrze pamiętam, to jest taka struktura jakaś tam rozproszona sieci, która będzie bazować na radiach. To jest ciekawe. <laughs> Wenezuelski team opracowuje lochę. Nie wiem, czy to jest locza, czy loka. W języku polskim jest to locha i kojarzy się jednoznacznie ze świniolisem, a może oni opracowali dzikolisa i wtedy dlatego jest dzika locha. I zobaczcie, że tu chodzi o to, aby transakcje nie polegały na internecie, ale na sieci rozproszonej. Transakcje oczywiście o Bitcoina, Locha Mesh. To jest oczywiście projekt typu open source, którego przewodnikiem, <laughs> może przewodnik jest zło, liderem jest Randy Brito. To jest oczywiście członek Bitcoin Venezuela Organization.
Bardzo fajne, to jest realistyczna alternatywa do internetu. No i teraz to jest szachmat wszyscy, którzy twierdzicie, że blockchain przestanie działać i kompletnie przestanie funkcjonować, jeżeli padnie internet, czyli po apokalipsie, czy będą to zombie, czy nie. No cóż, jak widzicie, da się to wysyłać przez CB Radio, przez radio i tak dalej. A nie wiem, czy wiecie o tym, ale powstają już projekty, które mają stworzyć zdecentralizowany internet, niezależny i odporny na cenzurę. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Przechodzimy do kolejnego newsa i zobaczcie, że 6 głównych banków centralnych pracuje nad badaniami, czy współpracuje, jeśli chodzi o badania nad cyfrowymi walutami. Zobaczcie, że są te centralne banki Kanady, Zjednoczonego Królestwa, Japonii, Unii Europejskiej, Szwecji, a także Szwajcarii. Oczywiście stworzono grupę Bank for International Settlements, która oczywiście pracuje nad CBDC. Chodzi tutaj o to, aby ocenić te use cases, czyli jakieś tam zastosowanie realne CBDC, ekonomiczne funkcjonowanie, projektowanie, wybory projektu od strony technicznej, a także między innymi interoperacyjność na przelewach międzynarodowych. No ale po co jakieś XRP, po co coś takiego opracowywać? No cóż, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Tak jak mówiłem i to niedawno, zobaczcie, w biuletynie napisałem dosłownie wczoraj, że CBDC to jest też gorący temat. Przechodzimy dalej i zobaczcie FCA New AML Regime, czyli właściwie nowy reżim AML, ALM-owy, <laughs> ALM-owy, AML-owy, <laughs> który został wypuszczony przez FCA, czyli Financial Conduct Authority, czyli brytyjskiego regulatora, odpowiednika naszego KNF-u, amerykańskiego SEC. Rynek kryptowalut będzie musiał się dostosować w 2020 roku. I zobaczcie, że tutaj jest to jedyny w tej chwili, FCA jest jedynym władzą AML, jeśli chodzi o biznes kryptowalut. Różnie podchodzono do tematu compliance i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, że w tej chwili firmy z branży kryptowalut bardzo mocno będą miały zaostrzone reguły. Można powiedzieć, że FCA wyrzuca <laughs> kryptoregulacje, czy właściwie rzuca, nabiera, nadaje im kształtu. Co będą różne konsekwencje dla startupów, prywatności użytkowników, a także adopcji. No, powiem szczerze, zobaczcie, że tutaj te zdecentralizowane finanse działały troszeczkę tak jak na Dzikim Zachodzie, nie było za bardzo regulacji. Teraz decentralizowane finanse pojawiają się regulacje, bo z tego, co opublikował Chainalysis, 2,8 miliarda dolarów nielegalnych transakcji na Bitcoinie zostało, te pieniądze zostały w takiej wielkości wyprane na kryptogiełdach w 2019 roku. A powiedzcie mi, jak już jesteście tacy mądrzy, a ile zostało wypranych w dolarach? Pewnie jedno, że od wielkości trzeba tutaj, można powiedzieć, doliczyć.
No, powiem szczerze, jest to pokłosie tych całych regulacji, właśnie nie regulacji, bo oni nie mają prawa, tylko wprowadzenia Travel Rule, czy Travel Rule FATF-u. I co z tego wszystkiego wyniknie? O, zobaczcie, tutaj są żądania, ale nie będziemy tutaj, można powiedzieć, jakoś specjalnie w to wnikać. Niech każdy sobie ten artykuł przeczyta. Oni myślą, że wprowadzą między innymi weryfikację na portfelach. A tu mi czołg jedzie. Przechodzimy sobie dalej. Nie tu kliknąłem. Zobaczcie, że cyfrowy Chamber of Commerce będzie, można powiedzieć, sprawdza, ocenia legalną bitwę Telegramu z agencją SEC. I zobaczcie, że tutaj, można powiedzieć, wypuścili jakiegoś takiego małego briefa, który opisuje tutaj, ocenia walkę Telegramu pomiędzy Telegramem a agencją Securities Exchange Commission, czyli SEC. W tym dokumencie oczywiście autorem tego dokumentu jest Lilial Tesler, która jest tutaj w tym jakimś tam council, to jest <laughs> a, wyleciał mi z głowy tego jakąś tam szefową, czy komisarzem, nie, komisarz to nie jest dobre tłumaczenie. Council to jest jakimś tam. Dobra, wyleciało mi słowo, podpowiedzcie w komentarzach, jak to wygląda. Oczywiście sprawa toczy się w District Court of Southern New York. I zobaczcie, to jest fajna sprawa, że ta izba, tak to nazwę, chyba chamber, to izba trzeba nazwać. Izba stwierdza, że oni nie oceniają, czy sprzedaż tokenów Gram była transakcją papierów wartościowych, czy nie, ale chodzi im tylko jedynie o to, że chodzi o przejrzystość, żeby to było wszystko, że to powinno być wszystko przejrzyste, żeby była przejrzystość. Oni oczywiście wspierają technologię blockchain i co ciekawe, oni uważają też, że nie wszystkie cyfrowe aktywa powinny być regulowane jako papiery wartościowe. I ja się tutaj w pełni zgadzam. No cóż, a agencja SEC w Stanach Zjednoczonych oczywiście zawsze wie swoje, jak najwięcej władzy pod sobą, no bo przecież, jak to mówią, my ważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. Kolejna informacja nadchodzi do nas z Kanady i zobaczcie, że kanadyjskie kuźnie, chyba tak to można by było powiedzieć, zakłady metalurgiczne zbierają, czy tam podpisały warty 130 tysięcy dolarów umowę deweloperską, aby stworzyć blockchain, który będzie śledził stal. To jest ciekawe. Zobaczcie, rząd nagrodził chyba takim grantem. Zobaczcie, startup blockchainowy z branży Enterprise, który nazywa się MavenNet. I on dostał kontrakt, który będzie śledził on-chainowo, będzie śledził stal. No to jest ciekawe, powiem szczerze. Pewnie chodzi też, że jak wiecie, różnego rodzaju stal ma różne klasyfikacje, gatunki i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, będą zbierane, <laughs> będą różne poziomy śledzenia tego, tak. Będziecie mogli zbierać informacje w czasie rzeczywistym, W taki sposób, że będzie mogli zaufać, że ten produkt, można powiedzieć, który dostajecie, to jest ten produkt, który można powiedzieć, który do Was ma dotrzeć, tak, żeby nie okazało się, że jakaś stal na kładkę dla psów to będzie montowana w mostach, <laughs> czy w jakiś dla czołgów, nie? O to chodzi. No cóż, kolejne zastosowanie technologii blockchain, wszelkiego rodzaju łańcuch dostaw. No, stal podejrzewam, że się też pewnie podrabia. Dobra, przechodzimy do kolejnego newsa i zobaczcie, że Paxos uruchomił właśnie automatyczne konwersje pomiędzy depozytami bankowymi a stablecoinami. Ogłoszono to oczywiście we wtorek. Pozwoli to klientom automatycznie wysyłać transfery na swoje konta bankowe i oczywiście konwertować je zarówno jako Paxos Standard albo na stablecoiny Binance'a. Jakiekolwiek tokeny PAX albo BUSD będą wysyłane na przeznaczone, które będą wysyłane na wyznaczone adresy, będą automatycznie transferowane na dolary na indywidualnym koncie bankowym. No powiem Wam szczerze, pełna automatyka to mi się podoba. Bardzo fajnie. No ciekawe oczywiście, jak tam będzie, pewnie trzeba będzie weryfikacja oczywiście i tak dalej, i tak dalej, bo tam, gdzie jest styk krypto i fiatów, no to jest generalnie problem. No nic, przechodzimy sobie do kolejnego newsa. A tutaj mamy odpowiedź CEO Binance'a na temat tego, że Chainalysis dowiódł, że prane są brudne pieniądze, prane pieniądze na Binance. To jest ciekawe. Oni, z tego co pamiętam, to stwierdzili, że chyba około 30%, a tu właściwie jest napisane około 25% wszystkich wypranych pieniędzy idzie przez brokerów OTC i to jest ciekawe. CZ odpowiedział, że jest to zła praktyka biznesowa, że to zostało zrobione, bo zobaczcie, że Chainalysis współpracuje komercyjnie z firmami, z giełdami kryptowalut i jak to stwierdził CZ, chyba nie płacimy im dostatecznie dużo. Jest to oczywiście zła praktyka biznesowa i co ciekawe, że gdyby te dane Chainalysisu były publicznie dostępne, to ten problem by nie istniał. To jest ciekawe. I powiem Wam szczerze, tutaj jeszcze Changpeng Zhao powiedział, że być może będą oni tutaj w jakiś sposób, nie wiem, zasugerował może proces sądowy, ponieważ Chainalysis ujawnił tajne dane klienta, bo Chainalysis ma dostęp do tych danych i robi to na zlecenie giełd różnych i tak dalej, więc no, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Przechodzimy sobie oczywiście do kolejnego newsa i zobaczcie, że giełda Kraken dodała Algoranda, czyli Algo w tym tygodniu i oczywiście po dodaniu do giełdy Kraken Algorand zyskał zyskał 4% na wartości. Kraken jest wiodącą giełdą kryptowalutową, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone. I co ciekawe, jest to też dla bardzo naszych wielu polskich giełd dostawca płynności, bo tam jest dosyć dobra płynność. Oczywiście tak, jest to 6 miesięcy po tym, jak Algorand wypuścił swój blockchain na bazie Proof of Stake, który został stworzony przez Silvio Micaliego, profesora na MIT i zwycięzca Nagrody Turinga w czerwcu 2019 roku. Powiem szczerze, o projekcie Algorand nie wiem nic i tu się przyznam. No, oczywiście to jest takie typowe zachowanie, jak jakiś projekt, który nie jest totalnym shitcoinem, wchodzi na giełdę dużą, taką jak Binance, no to zwykle jest taki właśnie ruch. Dobra, przechodzimy sobie tutaj dalej. I zobaczcie, że po 2 miesiącach od zakupienia w WazirX Binance planuje IEO dla tego startupu. Nie wiem, czy wiecie, to jest taki startup, który tam zajmuje się płatnościami, z tego co ja się orientuję. Tak mi się przynajmniej wydaje, a może tutaj zobaczmy, przyjrzyjmy się dokładnie, bo coś słyszałem o tym WazirXie. Będzie on oczywiście w formacie IEO na Binance Launchpadzie. Określono datę na 3 lutego. WRX został wyceniony na 2 centy. Ustawili hardcap na 2 miliony dolarów. Miliard oczywiście tokenów zgodnie z raportem. 10% zostanie zalokowanych na Launchpad. Będzie też jakaś loteria z tego, co tutaj widzę. I powiedzmy, zobaczmy, co to jest oczywiście. Aha, WazirX to jest projekt nastawiony na rynek indyjski, z tego, co tutaj widzę. Tak jak myślałem, jest to budowanie mostów pomiędzy fiatami a rynkiem krypto. No zastanawiam się, co im z tego wyjdzie, bo nie wiadomo, co w tych Indiach będzie się działo. No, powiem szczerze. Dobra, przechodzimy sobie do małego podsumowania. Oczywiście dzisiaj, tak jak mówiłem, już byłem w giełdzie, znaczy w giełdzie, <laughs> byłem w telewizji inwestycyjnej Comparik dwa razy, to mi się jeszcze nie zdarzyło do tej pory. Najpierw rozmawiałem z Adamem Rakiem w temacie Dascoina, o tym, co się wydarzyło. Jak wiecie, UOKiK ukarał firmę stojącą za Dascoinem, a później rozmawialiśmy, ja rozmawiałem właściwie, prowadziłem wywiad z Marcinem Wenusem, szefem Comparika, CEO, najważniejszą osobą w tej telewizji, w portalu Comparik, na temat InvestCavsów, trochę historii i tak dalej. Już Wam właśnie pokazuję te Pokazuję Wam te filmy. Jeden to jest oczywiście o Dascoinie. Linki znajdziecie pod spodem w opisie. Jest tutaj opis, a także później z Marcinem Wenusem jest rozmowa na temat kawsów. Możecie się troszeczkę dowiedzieć o historii. Zachęcam wszystkich do obejrzenia. Naprawdę bardzo fajna, sympatyczna rozmowa. Co tam dalej? Oczywiście pozdrawiam na początku wszystkie osoby, które są na tej premierze. Jeżeli ktoś nie widział wczorajszego newsflasha, to oczywiście tutaj u góry ten newsflash wyskakuje, żebyście mogli sobie obejrzeć. Newsflashe staram się dodawać codziennie, oczywiście jutro, jak zwykle, kolejne kryptonewsy, czyli troszeczkę dłuższy odcinek z analizami rynku, z Twitterem i tak dalej, i tak dalej. Powoli zbliżam się, zagłosowaliście w głosowaniu społeczności i stwierdziliście, że co tam w kryptoćwierka, to taki poranny, szybki przegląd Twittera. Postaram się w wolnym czasie, nie będą one codziennie, ale postaram Wam się rankami wrzucać takie krótkie podsumowania, krótki przegląd Twittera tego, co się dzieje, coś takiego jak robią czasami przegląd prasy. Kolejną sprawą jest oczywiście najbliższy Kryptostok. Kryptostok już 21 lutego. Prelekcję wygłosi CryptoDev, także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. I chyba nie będę Wam zajmował tutaj więcej czasu, bo nie ma sensu. Także oczywiście pozdrawiam moją chrześniaczkę, która ma dzisiaj urodziny. Także wszystkiego najlepszego, Madziu. No i tyle. Ślemy życzenia i czekamy na jutro na kryptonewsy. Trzymajcie się, niech kryptonaród rośnie w siłę. I do następnego razu. Pa!